Nigdy od ciebie, miasto, nie mogłem odjechać. Długa była mila, ale cofało mnie jak figurę w szachach. Uciekałem po ziemi obracającej się coraz prędzej, a zawsze byłem tam, z książkami w płóciennej torbie, gapiąc się na brązowe pagórki za wieżami świętego Jakuba, gdzie rusza się drobny koń i drobny człowiek za pługiem. Najoczywiściej od dawna nie żyli. Tak, to prawda, nikt nie pojął społeczeństwa ni miasta. Kin, Lux i Helios, szyldów Halperna i Segala, deptaku na Starojerskiej nazwanej Mickiewicza. Nie. Nikt nie pojął. Nikomu się nie udało. Ale jeżeli życie się strawi na jednej nadziei, że w jakiś dzień już tylko ostrość i przezroczystość, to bardzo często żal.